Maciej Piętak, kłaniam się nisko. Czas na porównanie dwóch drużyn, polskiej Legii Warszawa oraz kazachskiego FK Aktobe. Zapraszam, ale na wstępie klasycznie zachęcam do subskrybowania kanału Po Linii, a także zachęcam do łapkowania tego filmiku, jeśli takie porównania Wam się podobają. A teraz przejdźmy już do zapowiedzi meczu pierwszej rundy eliminacji do fazy ligowej Ligi Europy. Jeśli chodzi o wartość rynkową, tutaj o ponad 27 milionów euro lepsza jest Legia. Wszystkie dane oczywiście brane są z portalu Transfermarkt. Wartość wyjściowego składu tu też lepiej o ponad 20 milionów euro wypada polski zespół. Największa wartość piłkarza. W Legii są to 20-letni polski środkowy pomocnik defensywny Maxi Oyedele oraz 20-letni polski środkowy obrońca Jan Ziółkowski, wyceniani na 4 miliony euro. Natomiast w Aktobe jest to 27-letni kazachski środkowy obrońca Alibek Kasym, wyceniany na 850 tysięcy euro. W poprzednim sezonie polskiej Ekstraklasy Legia zajęła piąte miejsce z dorobkiem 54 punktów. Legioniści zdobyli 60 goli, a stracili 45. Natomiast w trwającym sezonie kazachskiej Ekstraklasy FK Aktobe zajmuje trzecie miejsce z 32 oczkami. Aktobe zdobyło 26 bramek, a straciło 12. Najlepsi strzelcy drużyn. W Legii jest to 28-letni polski środkowy pomocnik Bartosz Kapustka, 9 goli w 25 meczach ligowych, a w Aktobe jest to 27-letni haitański lewy napastnik Jairo Jean, 6 goli w 15 meczach. Najlepsi asystenci w Legii jest to 27-letni japoński środkowy pomocnik ofensywny Ryoya Morishita, 5 asyst w 31 meczach, a w Aktobe jest to 26-letni rosyjski napastnik Idris Umajew, 3 asysty w 9 meczach. W ostatnim meczu Legia zremisowała u siebie 2-2 ze Stalą Mielec w 34. kolejce poprzedniego sezonu PKO BP Ekstraklasy. Bramki dla Legii zdobyli Tomasz Pekhart oraz Paweł Wszołek. Natomiast w swoim ostatnim spotkaniu Aktobe wygrało u siebie 2-0 z Atyrau w 15. kolejce kazachskiej Ekstraklasy. Oba gole dla Aktobe strzelił Jaire Jean. To będzie ich trzeci bezpośredni mecz w historii. Dotychczas dwa razy wygrywała Legia. Ich ostatnie spotkanie to 28 sierpnia 2014 roku i czwarta runda eliminacji do fazy grupowej Ligi Europy. W Warszawie Legia wygrała 2-0 po golach Michała Kucharczyka oraz Ivicy Vrdoljaka. Legia wygrała w dwumeczu 3-0 i awansowała do fazy grupowej Ligi Europy. A jakim wynikiem zakończy się spotkanie czwartkowe? Dajcie znać w komentarzach, a ja już dziękuję za uwagę. Maciej Piętak, kłaniam się nisko i na koniec raz jeszcze zachęcam do subskrybowania kanału Po Linii oraz do łapkowania tego filmiku, jeśli ten Wam się spodobał. Do usłyszenia!